Serdecznie na kanale Czaja. Kolejny wypad na złom mogę uznać za udany. Całkiem nieźle dzisiaj wpadło. A co? Spójrzcie razem ze mną. Taki ścisk Topex. Zardzewiały, ale myślę, że uda się go uruchomić. Pod warunkiem, że tutaj gdzieś nie jest połamany. No ale za 2 zł za kilogram zaryzykowałem. Pudełeczka, no to wiadomo, zabieram takie rzeczy na duperele warsztatowe. I jeszcze trzecie. Taką skrzyneczkę znalazłem na wiertła, między innymi. Malutkie pudełeczko, nic ciekawego. I madło takie znalazłem. Niestety tu jest urwane, ale myślę, że coś się uda z niego zrobić. Oczywiście zardzewiałe, sztywne. Klucz hydrauliczny. Kolejne imadło. Stoi, wygląda na całe. Nie ma tutaj tego bolca. Do uratowania jeszcze. Coś, co lubię najbardziej. Wiertarka Celma PRCR ES 10/6 ES 500 W z 94 roku. Biegi działają. Włącznik z blokadą. Zobaczymy, może uda się uratować. A jak nie, to posłuży na części. Klucze, klucze i kluczyki. Ja ich nie zbieram, ale jak znajdę, to zabieram. Inni ludzie zbierają. Nic szczególnego, trochę mosiądzu.
Kolejne pudełeczko. Taki włącznik. Ciekaw jestem, co w nim będzie. Stycznik. Tu oczywiście miedziucha i tak dalej. Kolejny stycznik. Nawet taki sam. Kawałek stycznika. Śrubokręcik. Lubię takie. Klucz dwunastka. Jakiś taki nędzny tasaczek. Do wykrajania miedziuchy ze stojanów się może przyda. No i taka Gerlach Poland. To jest chyba do ciast, jak mi się dobrze wydaje. Szkoda było zostawić, to zabrałem. No i to by było na tyle dzisiaj. Najbardziej jestem zadowolony z tej wiertareczki. Kolejna wpadła. Zobaczymy, może coś się uda z niej zrobić. A jak nie, to posłuży na części. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.